Polak został w bestialski sposób zamordowany w Meksyku. Polak został w bestialski sposób zamordowany w Meksyku. Lokalne służby poinformowały o odnalezieniu jego szczątków. Polak, Mariusz L. zaginął 4 lutego. Mężczyzna wyszedł ze sklepu, w którym pracował, po czym słuch o nim zaginął. W poszukiwania bardzo szybko włączyły się lokalne służby. Polonia w Guadalajara, wśród której mężczyzna był bardzo popularny, do końca miała nadzieję, że uda się odnaleźć go całego i zdrowego. Polak został brutalnie zamordowany w Meksyku w niedzielę, 9 lutego, przed wspomnianym sklepem odnaleziono jednak odciętą głowę Mariusza L. Od razu wszczęto śledztwo w sprawie morderstwa, którego padł ofiarą. Nie wiadomo, kto zabił polskiego obywatela oraz z jakiego powodu go zaatakowano. W kontakcie z rodziną zabitego pozostają przedstawiciele konsulatu, którzy udzielają też wsparcia w meksykańskim służbom. Polscy przedstawiciele dyplomatyczni mieli doskonale znać L. Co ciekawe, polecano go bowiem nawet jako tłumacza. Ewidentnie był więc osobą zaufaną i szanowaną, która zdobyła sporą rozpoznawalność wśród rodaków żyjących w Guadalajara i okolicach. Głos w tej sprawie zabrali już współpracownicy zamordowanego mężczyzny. W krótkim wpisie na Facebooku nie ukrywali szoku i smutku, które nimi wstrząsnęły. Jak dodali, będą za nim bardzo tęsknili. Dzisiaj grzeje, 1. Relacja świadków tragedii w Bukowinie Tatrzańskiej wyciska łzy. Smutne słowa, straszna sytuacja 2. Policja błaga o pomoc, szukają dwóch mężczyzn. Dopuścili się karygodnego czynu w samym sercu polskiego miasta 3. Na wakacjach schudła minus 17 kg. Odchudziła ją ta roślina. Trwają poszukiwania morderców mężczyzny bliscy L.
Mają nadzieję, że lokalnym służbom uda się ustalić, kto stoi za morderstwem. Będzie to jednak o tyle trudne, iż ostatnie lata są w Meksyku naznaczone wyjątkową brutalnością i przemocą ze strony lokalnych grup przestępczych. Śledztwo w sprawie jest w toku. Najlepsze newsy dnia, źródło, gazeta.pl. Następny artykuł. Nie przegap żadnych najciekawszych artykułów. Kliknij i obserwuj Pikio.pl na Google News.